Jesteś kurwa taki zmadowany, debilu jebany, naprawdę.
A, weź kurwa sipałę.
Przepraszam, że się tak wtrącę, mogę coś powiedzieć?
Oczywiście, księżniczko.
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mi tak ubliżał, naprawdę, jak wy sobie. Albo...
Tak, to byś poznała go, to byś lepiej zjechała z tą kanalią.
Ale my mamy do tego inny dystans.
Ale wiesz, o co chodzi, ty jeden drugiemu ubliżacie sobie, to gdzie jest ta męskość, gdzie, jest, gdzie są zasady, gdzie jest jakieś, jakieś poczucie...
Laluna sugeruje, że po takich słowach któryś z was powinien podejść i...
Nie chodzi o to, nie, nie, ja sobie nie wyobrażam.
Walcie się na łeb.
Po pierwsze, to frajerze się tak do mnie nie odzywaj.
Sobie nie wyobrażam. Na przykład sobie nie wyobrażam, że ktoś mi ubliżył, naprawdę, tak, tak. Ja nie wiem, wy jesteście youtuberami, tak? A czy, no nie wiem.
Z Twitcha streamerzy.
Upadłymi streamerami.
Ja nie, ja nie odróżniam jedno i drugie, to coś tam w internecie. Okej, no ja rozumiem, że, że w internecie, w internecie każdemu wszystko wolno i
Upadli streamerzy, to my, tak.
Tak.
tam sobie jadą tak samo jak mi jadą i tak dalej, ale ja sobie naprawdę nie wyobrażam, że ktoś przyszedł mi na wizji tak ubliżył. To są...
Ja to nie wiedziałem, że taka moralizatorka jesteś.
No, ale ja zawsze taka byłam, widziałaś, żeby ktoś mi ubliżał? Jeden próbował.
Widziałem, jak, widziałem, jak Gimper zadał ci jedno pytanie i od razu ruszyłaś na niego.
No dokładnie. Ja, ja nigdy nikomu nie ubliżam i sobie też nie, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś.
No i dziwisz się, że nie wytrzymała?
Dlatego jak ktoś komuś życzy śmierci, czy na przykład jakiś... No wiesz, o co chodzi, no to... Że...
Może w tym momencie, jak urodzisz dziecko, twoje dziecko zacznie rosnąć w internecie, przyjdzie taki typ jak twój Tomek i go kurwa zhejtuje i go stanie depresji, będzie chciał się powiesić. Życzę ci tego. Życzę ci tego.
Sobie też nie, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś.
No i dziwisz się, że nie wytrzymała?
Dlatego jak ktoś komuś życzy śmierci,